Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj kolejny odcinek. Jak myślicie, o czym będę mówił? Będę mówił dzisiaj o rzeczy, która się znajduje trochę powyżej macicy, a które stwarza bardzo dużo problemów, mianowicie o samej pępku. Pępku, który wcześniej był pępowiną. O co chodzi? Pępek to jest takie miejsce, w które, w które wchodziły naczynia. Zwykle były to dwie tętnice, jedna żyła w waszym życiu płodowym. Za każdym razem jesteśmy połączeni z matką, poprzez które odbywa się odżywianie płodu. Po porodzie następuje gojenie się tej pępowiny, no i o niej zapominamy. Ładna, ładny pępek jest wykorzystywany przez niektóre z was do ekspozycji swojego pięknego ciała. Będę tutaj trochę nietypowy. Co niektóre panie sobie zakładają jakiś piercing z jakimś tam brylantem albo może pseudobrylantem wyżej lub niżej. Ale o tym nie będzie dzisiejszy temat, natomiast powiem o problemach. Bardzo często jest tak, że po porodzie dochodzi do różnych dziwnych pobolewań w zakresie całego brzucha. Mogą to być rozstępy mięśni prostych, może to być jakaś przepuklina, ale może być również przepuklina pępkowa. I teraz właśnie mam tutaj dzisiaj przepiękny przykład pępowiny pępkowej. Widzicie tutaj moje zdjęcie, w zasadzie dwa zdjęcia. To jest przypadek z dnia dzisiejszego, także świeży, piękny. O co chodzi? Zwróćcie uwagę, jest cały tutaj ten obwód tej pępowiny, tej, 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 przepraszam, tego pępka taki pogrubiały, bo tu doszło do pewnych procesów przerostowych. I ta zewnętrzna część może jeszcze być. Natomiast problem polega z tą wewnętrzną częścią, ponieważ ta wewnętrzna część, nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, prześwieca. A co to oznacza, jeżeli coś prześwieca? Oznacza to tylko i wyłącznie jedną rzecz, jest źle. To jest takie miejsce, które dzisiaj dotykałem palcem, które ma bardzo cienką warstwę po prostu praktycznie otrzewnej, która grozi w każdej chwili przebicie i po prostu otwarcie jamy brzusznej, może być wgłobienie jelita cienkiego, no i dojdzie do ostrego stanu zapalnego. Jeżeli nie będzie szybkiej, szybkiej interwencji chirurgicznej, może się to zakończyć bardzo, bardzo źle. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda i z czym to się je. Teraz pokażę Wam model, który, można powiedzieć, znalazłem, który przepięknie ilustruje dzisiejszą sytuację, jest nawet bardzo podobny. To jest nic innego jak taka specjalna medyczna prezerwatywa. Zobaczcie, tu jest ta obwódka taka gruba, która wszystko trzyma i to jest taka cienka błonka, która właśnie nam pokazuje lekko tutaj tkankę skórną z yy, tutaj yy, peritoneum, czyli z yy, otrzewną. I teraz od tej strony tutaj widać, jak się, jak się no, no oczywiście to jest obraz statys-, statyczny, natomiast tutaj się właśnie przesuwają, można powiedzieć, pętle jelita cienkiego, no i w każdej chwili może być do, dojść do prze-, przebicia po prostu tego miejsca. A pamiętajcie, że tutaj dookoła jest tkanka łączna. Kiedyś była również na środku, jej w tej chwili nie ma. Tkanka mięśniowa dookoła, to było wszystko zrośnięte. Także na skutek złego zaopatrzenia poporodowego albo wysiłku przy pracy, również innych dziwnych stanów zapalnych, może dojść do przepukliny pępkowej. Tak ona właśnie wygląda. Dziękuję bardzo, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.